Witajcie serdecznie. Dzisiaj będę płynął z TRAVEMÜNDE do Helsinek. Jest to najdłuższa podróż na Bałtyku. Płynie się około 30 godzin w jedną stronę. No, zapraszam do oglądania filmu. Właśnie teraz wypływamy z TRAVEMÜNDE. No nie za bardzo dobrze jest, bo szyby są brudne, ale tak mniej więcej można zobaczyć, jak wygląda właśnie to niemieckie portowe miasto. Ale przez szybę to nie jest nagrywanie. Z samej szyby. O. Hanze. Jestem już na statku. Rano śniadanko jem. Wygląda. No, płynę cały czas do Helsinek. Tak wygląda pokój zabaw dla dzieci. Tam jest drugi, ale jest dziecko. Nic nie będę filmował. No mniej więcej tak wygląda. Coś jakieś. Na zewnątrz kola jest 3,20. Mało. Sklep wolnocłowy, ale na razie jest zamknięty. Buraczki i jakiś chlebek. Taki półsłodki ten chlebek, ale dobry. No wyszedłem na zewnątrz. Stoją. W Helsinkach podobno jest minus 14. Czy się pokazuje teraz? No, ale myślę, że nic szczegółowego nie widać. Lepiej się cofnąć. A to jest druga klasa. Nie wiem, jak 30 parę godzin, no jednak można wytrzymać. Ale wieje. Nie, nie da rady wytrzymać. O, wchodzę do środka. Trochę zimno zaczyna się robić. No tam się tam odpoczywają ludzie. No wyżej już nic nie ma. Schodki. No oczywiście automatów nie może zabraknąć. Ale nikt nie gra. Już chyba coraz mniej głupich ludzi jest.
To jest wejście do kabiny. Ja mam tutaj długi korytarz. Windy. No, trochę trzeba pochodzić, <laughs> już się nudzi. Najfajniejsze powiedzieli nam, że obiad będzie między 15 a 17, a jest między 18:30 a 20:30, czyli to jest taka obiadokolacja. Ale śniadanie było dobre, także można wytrzymać. No, jestem znowu w kabinie. No, cały czas płyniemy. Nie ma polskiej telewizji, jest tylko niemiecka, ale tam dosyć dobrze rozumiem niemiecką. Powiem wam dzisiaj, co Ukraińcy mi mówili, dlaczego nie chcą iść na wojnę. Mówili, że po prostu jak dowódcy ich robią z młodymi żołnierzami, po prostu wyganiają ich bez karabinu, żeby Rosjanie ich zabili, a później biorą za nich pół roku żołd. Drugi znowu mi mówił, że jego kolega niby miał zginąć, przestali płacić, nie? Okazało się, że on żył, jego matka poszła, mówi, jak to, on żyje, a wy nie płacicie? Co jest grane? A idź kobieta, ty głupia kobieta, zawsze jesteś, <laughs> on nie żyje. No to jest kilka takich słów. Dzisiaj mamy do dyspozycji kawior czerwony, kawior. Spróbuję czerwonego. Są rybki,
Kiełbasy nie będę brał.
łosoś, jakaś znowu rybka, małże, sardynki. Kolega Krzysztof tutaj nabiera ogóreczki. No i kartofelki są, to na gorąco coś.
Ziemniaki są?
Tam dalej zupy są.
Dalej.
O, to ja zupę biorę. Na kartofle, kalafior, jakiś makaron, płotka, jakieś mięsko w sosie sojowym.
Co to jest?
A tutaj winogrona. Także i zupa jeszcze jest. A, woda. Tu jest jakaś zupa. Jest ciasto, wszystko. No, warto było przyjechać. <laughs> Zobaczyć przynajmniej to. Puściłem wam w sorcie. No, Helsinki już tam daleko widać jest. Zaraz będziemy zjeżdżać. Ale brzydka pogoda dzisiaj jest, jeszcze okno brudne.
Jak widzicie teraz, dobijamy do portu. No więcej pewnie niż 14, jest zamglone. Tu brudna szyba trochę od soli, ale trochę widać. No, zaraz będziemy wychodzić. No, wyjeżdżam z portu. Słuchajcie, zobaczcie, takie są wszędzie ośnieżone. <laughs> Dawno zimy nie było. No i witamy w Helsinkach. Zobaczcie, droga nie jest za ciekawa. Bo wolę jadę dobrze, ja mam tylko, zobaczcie, 23 km, nie? Ja się nie dziwię, jak ktoś będzie jechał dalej. Tu w ogóle nie sypią. Ale powoli dojadę. Zaraz będę na tunel. Pierwszy raz będę małże próbował. No niestety.
167 panimoa seitsemässä maassa.
Te małże rewelacja. Były surowe, a lepiej smakują od śledzia. Takie mam śniadanko dzisiaj. 6 dzień. Nie wiem, gdzieś pewnie Szwecja. Tylko dużo zieleniny małży.